Dzień dobry, dzień dobry. Wszystkie osoby spod znaku bliźniąt. Skarby moje najpiękniejsze, tygodnióweczka dla nas wszystkich od 5 do 11 grudnia, czyli od poniedziałku do niedzieli. Fajny mikołajkowy <laughs> tydzień będzie. No, kochani, zobaczymy, co tam u Was. Pamiętajcie, że czytania, które wykonuję, są ogólne i nie z każdym musi rezonować, bo każdy z nas ma inną sytuację, każdy z nas jest inny, więc proszę sobie sprawdzić swój ascendent, gdzie macie księżyc, gdzie macie Wenus i posłuchajcie tego drugiego filmu. Na pewno, jeżeli ten z Wami nie rezonuje, to tamten na pewno będzie, tak? Pamiętajcie, skarby, żeby w ramach wymiany energii, gdy zobaczycie filmik, zostawić łapkę w górę. Zostawcie ślad w komentarzu, żeby kanał mógł się rozwijać, a więc na przykład bliźniaka, na przykład kwiatuszek, serduszko, co tam, kochani, chcecie, tak? No, skarby, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, to tam jest taki szary dzwoneczek. Naciśnij subskrybuj, dzwoneczek i będziecie otrzymywać wszystkie informacje, że jest nowy filmik na kanale. Tak, kochani. Skarby, talia dopowiadająca przetasowana przy Was, talia główna. Przekaz od mistrzów duchowych na tydzień mikołajkowy. To będzie fajny tydzień, coś czuję, będzie się dużo, dużo działo. Coś dzisiaj nam skacze, płomień, ale to nic. Kryształy. No, kochani, jeżeli macie jakieś kamienie, noście ze sobą. Tak jak ja noszę ze sobą kryształ górski, kwarc różowy. Jeżeli macie, noście, połóżcie w domu, na wierzchu. Nawet jeżeli, kochani, jesteście w pracy, to połóżcie sobie na przykład kamyk na biureczku i niech Was chroni. Tak? Skoro taki przekaz widocznie jest potrzebny na ten tydzień. Kochani, jaka jest Wasza energia ogólna na tydzień od 5 do 11? I tak jak baranki macie czwórka mieczy. Nie wiem, co tu się z Wami dzieje, kochani. Och, wszyscy jacyś tacy wycofani, smutni. No zobaczymy. Fajny tydzień. Co w finansach? Fajny tydzień w sensie, że mikołajkowy, nie? Co w miłości? Idą dwie karty. Ale spojrzałam na tą, więc biorę tą, a to weźmiemy jako otoczenie wasze. Nadzieje, obawy. Co miłego może się u Was wydarzyć w tym tygodniu? Co powinno odejść do przeszłości? Czego jeszcze nie wiecie, a się dzisiaj dowiecie. No i karta rada, wynik. Dobra. Karciochy sobie odkładam tutaj.
Odpoczynek na ten tydzień, kochani. Coś tak jak baranki, będziecie potrzebowały albo dojść po chorobie, na przykład dojść do siebie, tak? Dojść, w sensie jestem zmęczona pracą, jestem zmęczona sprzątaniem, mój umysł już nie umie pracować. Być może musicie odpocząć, aby oderwać myśli od tego, co wam po prostu pochłaniało umysł w tym czasie. Być może mieliście sprawy sądowe, być może mieliście remonty, być może organizowaliście Mikołaja. W każdym bądź razie musicie mieć czas na regenerację. Więc, kochani, dla niektórych będzie to przekaz, że musisz zostać, bliźniątku kochany, w domu. Musisz nie szarżować. Może jesteś po jakiejś chorobie i musisz do końca się wyleczyć. Mówię musisz, czyli zostajesz w domu, bierzesz L4. To jest leczenie fizyczne, kochani, ciała. To jest odpoczynek, bo musicie odzyskać siły, tak? Ja tutaj widzę, żeby w tym tygodniu lepiej, kochani, jak się wycofacie. I myślę, że tak będziecie właśnie stały troszeczkę z boku, nie będziecie miały ochoty wchodzić z kimś w jakieś głupie polemikę, ale i wy, kochani, możecie też w tym tygodniu nie chcieć pokazać swojej prawdziwej twarzy. Ukrywać możecie swoje prawdziwe oblicze. Może, kochani, niektórzy będą chcieli, o właśnie, dlatego będziecie chciały się wycofać z życia, pomyśleć, bo albo będziecie naprawiać swój związek i go zmieniać, albo podejmiecie decyzję o jego zakończeniu. Stąd te cztery miecze. Czas zatrzymać się i zastanowić się. Natomiast w związkach będzie spokojniejszy czas, ale aczkolwiek na początku tygodnia może być stresująco. Może być stresująco, ale myślę, że im bliżej końca, tym będzie lepiej. Słuchajcie, jeśli chodzi o finanse i pracę, to ja Was widzę, że albo przymusowo weźmiecie L4, zwolnienie, urlop, cokolwiek, albo po prostu u Was w zakładzie pracy, nie wiem, wyślą Was do domu, będzie jakiś zastój, albo Słuchajcie, jeszcze o tym zdrowiu Wam powiem, bo barankom też to mówiłam. Dla mnie cztery mieczy to zawsze problem ze słuchem, także kochani, albo odwiedzamy tego lekarza lekarza od ucha, <laughs> tak? Nie będę tutaj seplenić. I kochani, jeżeli macie ochotę, to sobie zróbcie konchy. Ja Wam powiem, co to jest, co ja robię. Idziecie do sklepu zielarskiego, kupujecie konchy do ucha, tak zwane świece. Wkładacie jedną do ucha, oczywiście robimy to należąco, wkładamy do ucha, zapalamy. Najlepiej jakby była druga osoba, która Wam trzyma tą konchę. I wyciągamy z ucha wszystko, co najgorsze. Jeżeli się świeca wypali, wrzucamy ją do wody. Jak macie ochoty, odwińcie sobie ten papierek lakmusowy, zobaczcie, ile tam jest wosku. Ile Was tam blokowało. Pamiętajcie tylko, że jeżeli świeczka zgaśnie, to znaczy, że jest stan zapalny. I nie robimy już dalej, tak? To tak a propos, kochani, a propos tego. I część z Was, kochani, powinna zrobić badania. Nie wiem, karty radzą. Będziecie miały ochotę, to się posłuchacie. Nie będziecie miały ochoty, to się nie będziecie słuchać. Zobaczymy. Tak? Kochani, w finansach właśnie też może być w tym tygodniu troszeczkę kiepściutko. To znaczy kiepściutko. Powiem tak, jakąś podstępność tu widzę, jakąś porażkę w pracy, kłótnię małą. Może macie takie osoby, że wiecie, chcecie zrobić na przykład Mikołajki w pracy, a ta osoba powie, a po co zaś będziemy wydawać pieniądze, nie? Wiecie, w tym sensie, tak? Także kochani, jeżeli wy chcecie w coś zainwestować, może wam jakąś lokatę zaproponują, czy coś, nie inwestujcie. To nie jest ten tydzień. Ten tydzień nie niesie nic pozytywnego, jeśli chodzi o finanse. Wypłaty możecie nie dostać, może się opóźnić. Jeżeli wam obiecywano, nie wiem, że dostaniecie tą pracę, bo jesteście na rozmowie o pracę, to słuchajcie, oni wam tylko mówią, że dostaniecie tą pracę, że oddzwonimy, a tego nie zrobią i nie dostaniecie tej pracy. Także słuchajcie, nawet jak będziecie negocjować swoje angaże, premie czy cokolwiek, no nie uda się. Te wszystkie negocjacje finansowe z innymi firmami, jeżeli prowadzicie swoje działalności, w tym tygodniu to nie jest dobry czas. Ja sobie, kochani, dopowiem Dwa kielichy. Tak, powtórzyła się karta, 5 mieczy i słońca. Nie ten tydzień, kochani, nie ten tydzień. Przeczekajcie, wszystko będzie dobrze, ale nie w tym tygodniu. Koniec tygodnia będzie lepszy. Koniec tygodnia już te sprawy handlowe ruszą, te straty, które mieliście, jakoś odbudujecie. Natomiast nie pożyczamy pieniędzy. Jeżeli ktoś przyjdzie, słuchaj, bo ja się chcę zaręczyć, chcę tam coś tam, coś tam, to powiedz tej osobie, niech idzie gdzie indziej, bo będzie tutaj kłótnia, bo ty mi nie chcesz pożyczyć, ale kochani, tu też w związkach może być kłótnia o sprawy finansowe, czyli ja zarabiam tyle, płacę za to, a ty. Także kochani, ja tutaj widzę, że nawet jeżeli byście chcieli zamieszkać z kimś, czy coś kupić do domu, no to widzę takie sprzeczki, tak, między dwojgiem ludzi. I ja Wam powiem, że będziecie tak jakby walczyć ze sobą finansowo, uczuciowo, bo tutaj mamy karty uczuć, a tu stawiamy, kochani, na finanse. Ale właśnie jeżeli możecie, to wstrzymajcie się, nie kupujcie w tym tygodniu mebli i tak dalej, bo tu będzie taka walka o związek, o uczucie, o pieniądze, ja daję tyle, ty dajesz tyle. Poczekajcie, bo potem mamy kartę słońca, potem się wszystko uda, tak. Dla części z Was będą też kłótnia o dzieci, tak mi się właśnie wydaje, że mogą Wam zarzucić, przepraszam, walnęłam w kamerę, że za dużo wydajecie na dzieci, a teraz nie ma na to, teraz nie ma na tamto. No trudno. Trudno. Tak bywa. Kochani, piękna karta, jeśli chodzi o sferę miłosną. Tutaj, kochani, 10 denarów. No i przynajmniej jak w finansach kiepściutko, to w miłości. Myślę, że ten tydzień należy do rodziny. Bo, kochani, dla mnie 10 denarów to jest karta mówiąca: mam rodzinę, pieska, dom, nic mnie więcej nie interesuje, mam pracę. Także osoby, które są w związkach, ja myślę, że wy chyba będziecie chciały spędzić czas w domu, z rodziną, z dziećmi. Nawet jeżeli nie macie dzieci, a spojrzycie na grono osób, bo tam gdzieś pójdziecie, na Mikołajki na przykład zorganizowane, czy wy będziecie organizować i zobaczycie te dziecko i powiecie, ja chyba bym też chciała. I wy sobie naprawdę będziecie takie uśmiechnięte, owszem, lekko wycofane, ale będziecie szczęśliwe, że jesteście z rodziną, że jesteście razem. To was będzie cieszyć. Jeżeli spotykacie się z kimś, kochani, To ja widzę, że Wy możecie poznać nawet i osobę, rodzinę tej osoby, tak? Czyli na przykład mamy, taty, bo tutaj mamy taką wielopokoleniową rodzinę i możecie naprawdę poznać taką osobę, gdzie te więzi rodzinne są bardzo ważne, tak? A być może ta wasza osoba wspiera materialnie i cesarzowa. Być może wasza osoba wspiera materialnie mamę, na przykład tatę, rodzinę, tak? No. Kochani, ja sobie tutaj dopowiedziałam i właśnie tą cesarzową mamy 9 buław i 9 kielichów. Osoby, które są samotne, słuchajcie, w tym tygodniu to nie będzie Wam brakować tego, że nie macie nikogo, bo owszem, liczne kontakty towarzyskie będą, czy z rodziną, czy z najbliższymi, czy z koleżankami, z kolegami, ale w ogóle to chyba najlepiej, o czym mówi mi ta karta, to Wy będziecie wspaniałymi matkami, wspaniałymi kochankami, ale najlepiej się będziecie czuć w tym tygodniu same ze sobą. Myślę, że fryzjer tutaj wejdzie w grę, tutaj jakiś ładny ciuszek, coś sobie kupicie. Owszem, dużo rzeczy Wam tam może przeszkadzać, że na przykład ta pani idzie z panem na zakupy, a ja nie mam pana, muszę iść sama, ale to jest tylko, kochane, chwilowe. Myślę, że z bratem, z mamą, z siostrą gdzieś się wybierzecie. Jeżeli macie fajną przyjaciółkę, to również spędzicie razem czas. Jeżeli jesteście w związku, to widzę tutaj taką więź rodzinną. Przyjeżdżają dzieci, przyjeżdżają wujkowie, spędzamy czas razem. Jeżeli, kochani, spotykacie się z kimś na przykład jakiś czas, tak? Także tak jak powiedziałam, możecie poznać mamę tej osoby, bądź wy możecie chcieć przedstawić. Także serca, zorganizujcie sobie wcześniej czas, żeby nic Wam nie wypadło, żeby dostać wolne z pracy i myślę, że, kochani, to będzie fajny czas pod względem właśnie uczuć, pod względem uczuciowym. No. Otoczenie dzieci, rodzina, przyjaciele i mamy piękną kartę gwiazdy. Kochani, Wy możecie podziękować tam u góry, jaką macie cudowną rodzinę, jakich macie przyjaciół wokół siebie i kogo macie. Gdyż oni dają Wam wszystko, co najlepsze, wspierają Was i będą Was wspierać w tym tygodniu. Niektórzy z Was bardzo, bardzo potrzebują tego wsparcia w tym tygodniu i mogą liczyć na osobę z rodziny, na przyjaciół, na znajomych. Nawet osoba, która do tej pory wydawała Wam się taka fiubździu na przykład, to powiecie sobie, dobrze, że ta osoba jest przy mnie. Dobrze, że przyszła, bo możecie czuć się troszeczkę wycofane, troszeczkę smutne. Być może będziecie się zastanawiać.
O, dużo, dużo spraw każdy z nas ma w grudniu, bardzo dużo. Dlatego, kochani, polegajmy na znajomych, na rodzinie. No i widzę, że tutaj dzieci będą się bardzo, bardzo cieszyć, bo przy karcie gwiazda to ja widzę, kochani, wielką radość. No, wielką radość. Nadzieję, obawy. No i mamy maga. No także, kochani, żadnych obaw tutaj nie widzę. Ten tydzień należy do Was i myślę, że potrzebujecie tego czasu, żeby na chwilę się wycofać, żeby na chwilę, powiedzmy, odpocząć, przemyśleć, bo wszystko jest w Waszych rękach. Wszystko Wam się uda, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, tak jak on tutaj ma, kochani. Spełnią się Wasze nadzieje, ale musicie powolutku do celu. Powolutku. Myślę, że ten zły czas, który był, kochani, to on w tym tygodniu odchodzi, nie będzie go. Tylko myślcie, kochani, pozytywnie, tak? Co miłego może się wydarzyć? No tu mamy jakiś zastrzyk gotówki, kochani. Wy dostaniecie albo prezent, albo dostaniecie, albo po prostu przemyślicie sobie, że to jest idealny czas na to, żeby odłożyć pieniądze, bo może jakaś trzynastka, czternastka wpaść, premia, coś takiego i wy sobie zaraz coś tam poukładacie w głowie, że chcielibyście to przeznaczyć na to, na wyjazd na święta, czy też wyjazd w góry, czy na prezenty. I ja tutaj widzę raczej finanse, kochani. Dla części z Was może to być podarek na Mikołaja, który po prostu nie zapomnicie, który będzie bardzo ważnym znakiem dla Was. Bardzo od serca, nawet jeżeli ta osoba ma mało pieniążków, to ona będzie chciała Wam zrobić tą przyjemność, żebyście Wy czuły się dobrze, tak? No dobrze. No i się cieszę, że do przeszłości odchodzi 8 kielichów. Odchodzi, bo pewną sprawę zostawiamy w tym tygodniu za sobą. Zakończy się sprawa sądowa, dostaniecie rozwód. Chciałyście odejść z pracy, w tym tygodniu koniec, nie wracamy. Chcesz zostawić partnera, bo cię denerwuje, zostawiasz. Nie zastanawiasz się w tym tygodniu. Mi się wydaje, kochane bliźnięta, że któreś z Was wie już od dłuższego czasu, co chce zakopać i mieć święty spokój.
Kochani, zostawiam to Wam, bo każdy wie, czego potrzebuje i kogo potrzebuje w swoim życiu, jakiej pracy, jakich uciech. No, tutaj to damy. To odchodzi do przeszłości. Natomiast czego nie wiecie? No nie wiecie, że jakiś baran, lew lub strzelec, coś tutaj, taki szybki człowiek, przedsiębiorca, bardzo uparty człowiek, myślę, że często może to być taki człowiek porywczy i może stanąć na waszej drodze. Lubi ryzyko, ogromnie lubi ryzyko, nie boi się ryzyka. Ale to jest osoba szczera, wielkoduszna i ona w tym tygodniu będzie wiodła prym. Ona będzie najważniejsza. Możecie poznać taką osobę, na przykład na te Mikołajki. Może taka osoba wam przeciąć drogę, ale i możecie przyciągać wzrok płci przeciwnej, kochani. No. Osoby, które myślą o założeniu firmy, to wiecie co, to ja przy tej karcie widzę, że będziecie chciały zdobyć jak najwięcej informacji, pieniędzy i to byłby dobry czas. To byłby dobry czas. Może końcówka grudnia, może końcówka grudnia. No nic, zobaczymy. Napiszcie mi potem w komentarzu, jak to tam u Was karty rezonują, co? <laughs> Kochani, karta rada. Kluczowa rola finansów dla mnie. Dla mnie finanse są ważne. Kochani, nie poradzicie sobie sami. Ja tutaj myślę, że głównie, jak to Wam powiedzieć, żeby nie być, kochani, agresywnym, w sensie, że ty masz zapłacić za czynsz, bo w zeszłym miesiącu ja płaciłam. Kochani, zróbcie to delikatniej, bo diabeł lubi krzyczeć, diabeł lubi rozkazywać i kochani, mogą wyjść na jaw wasze sekrety, mogą wyjść wasze, że tak powiem, pragnienia, ukryte pragnienia, jakieś obsesje, a nawet agresje. Także, kochani, uprzedzam z wyprzedzeniem. Wyciągnijcie wnioski i nie żyjcie iluzją. Stąpajcie mocno po ziemi, a nie nadużywajcie na przykład alkoholu, bo ta karta to również używki. Uważajcie na alkohol. No.
Być może osoba Was będzie chciała wyciągnąć na jakąś imprezkę, więc uważajcie, pilnujcie swoich drinków, bo mogą Wam tam coś wrzucić. Wy w porę dostrzeżecie na pewno tą pułapkę, na pewno, ale to, co będzie niemoralne, nieetyczne, kuszące, będzie Was ciągło. Także przypomnijcie sobie, że jeżeli coś takiego będzie, żeby się wycofać, dobrze? Trochę strachu będziecie miały w tym tygodniu, nawet nie trochę, może trochę więcej, no. I może dlatego są Wam potrzebne te kryształy wspierające, kamienie mocy, tak? No to co jeszcze Wam karcioszki chcą powiedzieć? Bliźnięta. Będziecie czekać na jakieś pieniądze. Jeżeli kobieta wam ma wysłać pieniądze czy coś takiego, to zadzwońcie. Myślę, że też będą to sprawy jakieś urzędowe z założeniem firmy, emerytury. Wielkie wyczekiwanie też, kochani, na jakąś kobietę. Będziecie bardzo czekać, czy to na wnuczkę, że przyjedzie, tak, czy to na przyjaciółeczkę. No, będziecie czekać. Będziecie chciały się spotkać z jakąś kobietką. Radość i smutek naprzemiennie, radość i smutek, takie szczęście w nieszczęściu. O jejku, część z Was będzie myślała o osobie, która mieszka daleko, jakiś przyjaciel, ktoś z rodziny, ktoś, kto mieszka daleko od Was i sobie powiecie, szkoda, że tutaj tej osoby nie ma, bo bym sobie z nią pogadała. Będziecie żałować jakiejś kłótni z jakimś przyjacielem, być może jakiś kontakt się urwał i będziecie tego żałować, ale jest też, kochani, spora szansa, że ta osoba się do Was odezwie, jeżeli jesteście skłóceni, bo tutaj mam coś takiego jak chęć do kontynuacji, tak? No ale to od Was zależy, czy Wy będziecie chciały w ogóle z tą osobą cokolwiek mieć wspólnego. I kochani, komornik. Ja to mówię, to jest karta komornika dla mnie. Sprawdzamy, kochani, rachunki, sprawdzamy listy, żeby niczego... Ja tutaj widzę, kochani, że możecie dostać jakieś upomnienie. Bądź jeżeli ojciec nie płaci na dziecko, idziecie do pana komornika i składacie. Natomiast sprawy urzędowe, kochani, mogą nie być przyjemne i może wam się to odbić niestety czkaweczką. Skarby, na koniec pomyślcie sobie o pytaniu dotyczącym przyszłego tygodnia. Ja wam wylosuję 3 karty. Wybierzecie sobie jedną z nich, możecie wybrać wszystkie 3, bo może macie 3 pytania. Pierwsza, druga, trzecia. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie sobie filmik, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, tak?
No to kochani, pierwsza odpowiedź dla osób pierwszych. Poproście innych o wsparcie. A wiecie, że macie wspaniałe osoby w tym tygodniu. Odpowiedź numer 2. Dobrobyt. Odpowiedź numer 3. W niedalekiej przyszłości. No bardzo ładnie Wam się karty ułożyły. Kochani, ja Wam życzę cudownego tygodnia, wspaniałego, cudownych Mikołajek, dużo prezentów. Napiszcie koniecznie, jak z Wami karty rezonują, tak? Pamiętajcie o łapce w górze. Buziaki, kochani, do następnego. Pa, pa!